Dzień dobry nasze drogie aniołki, mili widzowie, witam Was ja i oczywiście Karolcia obok.
Dzień dobry.
Ja to oznacza Paweł oczywiście, a Karolcia oznacza Karolcia.
Karolcia, tak.
Tak. Słuchajcie, przejdźmy od razu do rzeczy. Chodzi o losowanie Multi Multi, a więc tak. W poniedziałkowym losowaniu trafiła osoba trzy liczby w Multi Multi. Mamy wygraną. Jest to osoba płci żeńskiej. Było mnóstwo typów, chyba siedemset osiemdziesiąt dwa albo siedemset osiemdziesiąt trzy, już nie pamiętam, no mniejsza o to. Ale jedna jedyna, która trafiła, to oczywiście nasza droga Madzia z Alicja w Krainie Zakupów, kanał. I jako jedyna wytypowała prawidłowo trójeczkę. Zobaczcie, tu są liczby. Typuje trójkę, napisała, wyciągnęła język i napisała pięć, dwadzieścia dwa, sześćdziesiąt dziewięć. Potem jak gdyby nigdy nic napisała miłego dzionka, buziaka, trzy serduszka i tyle ją widziałem. A okazuje się, że zobaczcie, no trafiła trójeczkę. Brawo Madziu.
Gratulujemy.
Tak, i to jest twoja wygrana, no skromna, pulę rozbiłaś, co prawda, skromną, ale jest. Tu jest pięć, dziesięć, dwanaście, trzynaście, czternaście złotych. No, załóżmy, że w promocji piętnaście. Wybierz, czy mam ci te piętnaście złotych przelać blikiem, czy z drapeczki, co sobie życzysz. Tak więc pula na trzy trafienia niestety się skończyła. Zostały jeszcze na cztery i na pięć. No tu już może być trudniej. Dokładamy jednego lotka dodatkowo na czwórkę, dwa lotki na piątkę. Łącznie teraz wygrana za trafienie czterech liczb wynosi dziesięć, piętnaście, osiemnaście, dwadzieścia dwa złote. Tak, dobrze liczę, dwadzieścia dwa. A jeśli ktoś trafi piąteczkę, no to dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, trzydzieści cztery, trzydzieści sześć złotych. No oczywiście jak nikt nie trafi, to znowu trochę tą pulę zwiększymy w następnym odcinku. Także serdecznie Wam dziękujemy za udział w zabawie naszej Multi Multi. Jesteśmy Wam wdzięczni. Oczywiście mam nadzieję, że Wy nam również za organizację.
<laughs> No ale bawimy się dalej, tylko cztery i pięć liczb.
Dobra. Bawi, bawimy się dalej oczywiście, ale tak, teraz już nie typujemy trzech, tylko cztery lub pięć, kto tam sobie co woli. Także jeszcze raz Madziu gratulujemy i proszę o kontakt telefoniczny, najlepiej bezpośrednio pod numer sto dwanaście.
Tak, co robisz z tą ogromną wygraną?
Jak zadzwonisz pod sto dwanaście i poprosisz o zdrapkowe studio, no to się zgłosimy. Dobrze, a teraz już przejdźmy do rzeczy. Zmieniamy tą formułę na te pięćdziesiąt jeden. Mamy jej dość, bo nic nie możemy wygrać. Zobaczymy, jak długo teraz nic nie będziemy mogli wygrać. Oto dwie gwiazdy dzisiejszego odcinka. I nie jest to zwykły odcinek, bo to jest taki odcinek, który rozpocznie jakąś taką udawaną progresję, tak jak już powiedziałem w poprzednim odcinku. Krzyżóweczka, ekstralinia. Ja oczywiście nie lubię ekstralinii, więc oddam ją Karolci, ona sobie będzie ją drapać.
Dobra, bo mi tutaj przerwało. Budzik mi zadzwonił. Dobra, a ja sobie zdrapię krzyżówkę. Także Karolcia ekstralinię, ja krzyżówkę. I teraz tak, jeżeli cokolwiek trafię w krzyżówce, czy to będzie zwrot, czy wygrana, no to odhaczamy krzyżówkę, odhaczam ją w swoim notesie, notatniku i zabieram się jutro za kolejną zdrapkę, którą będę oczywiście podwajał. Jeżeli na przykład Karolcia dzisiaj nie trafi ekstralinii, no to jutro będą dwie ekstralinie. Jeżeli wśród tych dwóch jutrzejszych nie trafi, nawet zwrotu, no to będą trzy. Aż do skutku, tak długo, aż będzie chociaż jedno trafienie, no żeby można powiedzieć, że zdrapka została przez nas zaliczona. Tak? Zrozumiałe.
Tak.
Kochanie, rozumiesz?
Ja tak.
Mam nadzieję, że nasi państwo nasze, które ogląda, nasi widzowie również rozumieją zasady tej naszej nieco głupkowatej zabawy. Dlaczego głupkowatej mówię? No bo to jest taka progresja udawana, w zasadzie nie ma racji bytu w zdrapkach, no ale coś musiałem wymyślić, bo już dość z tym pięćdziesiąt jeden i z tymi porażkami. Dzisiaj będą dwie porażki, ale za to jutro już będą cztery może i będzie większa szansa. Zobaczymy, dosyć gadania, zapraszamy Was na draping, krzyżówka w całości, ekstralinie też w całości. Najwyżej przyspieszę minimalnie, żeby Wam się lepiej oglądało. Zostańcie z nami, zapraszamy, tak?
Tak.
Zostańcie.
No to kochani, zaczynamy od ekstra linii, numerek siedemnaście.
I jak zwykle, Ty drapiesz, ja Ci pomagam.
Tak.
Zamazuje się obraz. O.
Balony i popcorn.
I tu słoń, tak.
Słoń i tu widzę słonia.
Co, cztery ostatnie, tak?
Tak, moneta i korona.
Mhm.
Tak wygląda moneta, a tak wygląda korona.
Dziękuję, tak, dobrze, dobrze, pokazuj.
Korona, korona, moneta, korona, korona, moneta, korona i, i to wszy-, a tu okulary jeszcze gdzieś, coś tu.
No i to wszystko. Tu, a były okulary?
No tu.
Mhm, no tak. No i ostatnie.
Klucz i słońce. Tu nie ma ani klucza, tu jest słońce.
Jest słoneczko.
Klucz,
Gwiazda była chyba też jeszcze, nie? Tak, tu jest gwiazda. A korona była?
klucz.
Tu jest korona.
Wszystko widzisz było. Klucz i słońce. No i to by było na tyle. Dzwonu nie było, nie?
Nie, nie było.
Dzwonu nie było, tu nie było.
Czyli pierwsza zdrapeczka, co nikogo oczywiście dziwić nie powinno. Mamy C D H, czyli jutro dwie zdrapki ekstralinie. Ty stawiasz.
Dobrze, nie martwcie się, na, nadrapię, nadrapię.
Ja, ja dzisiaj, ty jutro. <laughs> No, jutro już chyba nadrapiemy, bo to było za długo trwało. Dobrze, a teraz ja wezmę sobie tą krzyżóweczkę. Pewnie też pustą, no ale pobawić się trzeba. Mógłbym od razu zdrapać kontrolne, no ale to by nie było zabawy, nie?
Zabawa musi być, chociaż coś z tego musimy mieć.
osiem minut nam tu zeszło. osiem minut. No i zobaczymy teraz, ile mi. Kolejne osiem. No to będę musiał przyspieszyć troszeczkę.
No trochę przyspieszysz.
Dobra, no to lecimy od, od O, U, U, O, jak to woli. O i U. No to lecimy. O i U. Tak będę sobie szukał. Później zjadę niżej, a ty jak będziesz coś widzieć, no to będziesz mi stukać i pokazywać najwyżej, nie?
Dobra, jak będę widzieć.
No tak, oczywiście. Jeśli chodzi o bonus, no to mamy słowo Szwejk. O.
Czyli co? Z, J. Tu jest wszystko. I teraz druga. Jest J. Z chyba tutaj nie będzie. To wszystko. No i trzecia. I tu mamy J. I co? Tu mamy Z.
Wszystko, kochanie?
Tak, już nie ma J ani Z.
No to mów. Tu jak nie ma, jak jest, no tu, o.
Gdzie? No widzisz.
Już nigdzie nie ma. No dobra, przedostatnia. Przedostatnia to jest I. Dobra, co tu mamy? I, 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 I. I tu jeszcze. Tu, tu. No i nic więcej.
Tu jeszcze jest M. Było M.
No właśnie, pytałem, czy było M N. A widzisz.
No to właśnie ci odpowiadam. I tu jeszcze jest E.
Tu było E, tak, poprawiłem. Dobra, czyli... Czekaj, zamiast tak jak spadł. Co to było? I.
I i Z. <laughs> Już żeśmy zapomnieli. <laughs> Z. Masz wyraz.
Jest wyraz drugi. No pewnie będą po dwa wyrazy wszędzie, no trudno się mówi. I, I, i co tutaj jeszcze? Tutaj. Mierzeja. To mamy drugi wyraz, nie? Tutaj? Tak? To był car.
No bo został ostatni.
Car i Mierzeja. Nic nie było więcej, tak? Czy było jeszcze coś?
No znając nas może było, ale
Chyba nie. Nie sądzę. Okej, no i ostatnia literka to jest T. T jak, jak Teresa, jak Tadeusz. No to chyba niewiele nam to da. Zobaczcie. Dosłownie nie ma nic. Tu C było chyba, nie? Było C? Czy mi się śniło? Było C, no. No to jest trzeci wyraz.
no niemożliwe.
Jest trzeci wyraz, zobaczcie. Chyba, no chyba, bo C było. No teraz widzę, że, że jest trzeci. Czyli byłaby zebra, ochota,
I medal.
medal i rum.
Uuu, panie, to zobacz ile ty...
Chyba. No ja już sam nie wiem, zaraz się okaże. Sprawdź w telefonie od razu, jakie tam są te kontrolne, bo ja tam nie pamiętam.
No brawo, widzisz, widzowie wymodlili, nie będziesz drapał krzyżówki.
<laughs> T. Literka T, no tu już chyba nic więcej nie ma. P N S. Dobra, czyli to by było wszystko na tą chwilę obecną, czyli to mamy w drugiej krzyżówce, bo co jeszcze? K nie było na pewno, N, N też nie, prawda? Tu nie było P, N, K, no, czyli tak. Ochota, zebra, rum i medal.
Czyli cztery, cztery wyrazy znalezione. Kontrolne możemy sobie zdrapać teraz.
No to drap.
C C C.
C C C.
Dwie dyszki.
dwadzieścia złotych.
No to dobrze.
No brawo.
Też się cieszę, czyli krzyżówkę możemy odhaczyć jako pierwsza. Za pierwszym razem została trafiona krzyżówka. Cztery wyrazy, dwie dyszki wygrane. Czyli jutro biorę się za inną zdrapeczkę. Nie będzie progresji związanej z krzyżówką X X L, ale za to będzie progresja związana z tymi
No przykro mi. <laughs>
ekstraliniami. Także jutro Karolcia dwie zdrapeczki sobie nadrapie na odcinku, będzie szukać wygranej w dwóch zdrapkach, nie w jednej. Dobra, no to kochani, ja oczywiście przedłużę, bo w tej chwili film trwa, o jest, już nie powiem wam ile, mam nadzieję, że będzie krótszy, jeżeli troszeczkę przyspieszę. Serdecznie wam dziękujemy za obejrzenie z nami tego bardzo długiego i nudnego odcinka. Cieszę się, że w krzyżówkach trafi, w krzyżówce trafiłem, trafiłem dwadzieścia złotych. No, w ekstralinii się nie udało, ale jutro będzie kontynuacja tej zdrapeczki.
Także pozdrawiamy serdecznie, dużych wygranych, uśmiechu, zdrówka i do usłyszenia.
I do usłyszenia jutro. Trzymajcie się, cześć.
Pa, pa.
I nie zapomnijcie o Multi Multi. O dwudziestej drugiej losowanie zostawiamy cztery lub pięć liczb. Typ zależy już od Was, kochani.
I Madzia, odezwij się.
Tak i pamiętaj, Madziu, zadzwoń do nas sto dwanaście. Trzymajcie się, cześć.